Witam, z tej strony Dawid Ćwikła, witam w kolejnym moim nagraniu wideo. Na pewno krótszym niż poprzedni, ale równie ciekawym, gdyż pokażę w nim funkcję w tej Nokii 2700X, nie? Nie, 2700X. Tak się oznacza procesory, Ryzen chyba. To jest Nokia 2700 Classic. Przepraszam bardzo za zamieszanie. 2700 Classic, funkcję rozpoznawania głosu. Wiecie, że ta Nokia taką funkcję posiada? Czyli po prostu rozpoznawanie głosu, mowy. Jak ja robiłem poprzedni film na temat tej Nokii, główny, taki cały, czyli całe oprogramowanie omówiłem poprzednim materiał na moim kanale. To wspomniałem o tej funkcji, ale jej nie pokazałem, gdyż nie wiedziałem, czy można ją pokazać, gdyż pojawiały się tam podczas konfiguracji tej funkcji nazwiska, tak jak, nie wiem, Jan Kowalski, jakaś tam Oliwia Śliwa i jakieś sobie inne tam, nie? Ale to są wyłącznie przykłady. Teraz kieruję do moderacji YouTube'a. Proszę Państwa, to są przykładowe dane osobowe i proszę na to nie zwracać uwagi, gdyż po prostu to ma na celu też możliwość wyboru kontaktu, to rozpoznawanie mowy. Dlatego są podczas konfiguracji tego rozpoznawania mowy jakieś przykładowe imię i jakieś tam wymyślone nazwisko. Więc to jest po prostu przykład, fikcyjne coś. Bo się pytałem mojego znajomego. Także i czytałem w internecie. Także tak jest. Ja to oprogramowanie tej nową Nokię całą wyczyściłem. Tutaj nie ma żadnych, o, przepraszam najmocniej. Nie ma żadnych danych prywatnych, nie? Także tyle w temacie. Jedziemy, żeby nie przedłużać. A muszę ją włączyć, bo jest wyłączona ta Nokia. Okej. Proszę bardzo. Nie wiem jak z baterią, a tam, no jedna kreska jest tylko nie naładowana. Ale dobra, powinno wystarczyć. Teraz, żeby skonfigurować sobie tą funkcję, to wchodzimy do menu. App Drawera, czyli wszystkich funkcji. Przechodzimy do ustawień. Szukamy teraz W sekcji ustawienia telefonu. Już teraz szukamy rozpoznawania głosu. Proszę bardzo. I tu mamy trzy funkcje. Polecenia głosowe, język rozpoznawania, czyli musimy wybrać, jakim się będziemy posługiwać. Jest on obsługiwany English, czyli francuski, angielski, francuski, niemiecki i polski. W tym oprogramowaniu, które tu jest wgrane do tej Nokii. Ja wybrałem oczywiście polski. Dalej mamy ćwiczenia rozpoznawania głosu, czyli po prostu konfiguracja. Po kolei. Polecenia głosowe to jest po prostu możliwość sprawdzenia, jakie polecenia możemy sobie wykonywać. Język to już właśnie mówiłem i ćwiczenia rozpoznawania głosu to jest konfiguracja, więc przechodzimy teraz do tej opcji i teraz wam to przeczytam. Za chwilę rozpoczną się ćwiczenia rozpoznawania głosu. Podłącz zestaw słuchawkowy, jeśli go zwykle używasz, ale nie jest to wymagane. Przy rozpoznawaniu głosu. Ćwiczenia rozpoznawania głosu powinny odbywać się w cichym otoczeniu. No jak wiemy, że no to jest, mam nadzieję, oczywiste, nie? Przepraszam, tylko poprawię sobie mikrofon. To jest, mam nadzieję, oczywiste, nie? Żeby po prostu silnik rozpoznawania głosu, który tu jest zamontowany, umieszczony w tym oprogramowaniu, żeby mógł rozpoznać nasz głos, nie? A nie jakiś tam w otoczeniu. Więc samą konfigurację robimy w ciszy. To tak jak w przypadku na przykład Siri czy asystenta Google. To hasło, jak się wymawianie tego hasła, nie? Hey Siri czy OK Google. Nie, przepraszam, jeśli komuś bo aktywowałem to asystenta. Nie? No, ta konfiguracja tego czegoś odbywa się w ciszy. Dobra, kontynuuj. Naciśnij gotowe i wypowiedz następującą nazwę lub polecenie. I jak widzicie, tutaj mamy już nazwisko i imię. I to są oczywiście przykłady fikcyjne jakieś. Także żeby teraz mi tutaj moderacja YouTube'a nie zablokowała, mówię, powtarzam jeszcze raz, proszę Państwa, to są wyłącznie przykładowe, wymyślone jakieś przez twórców Nokii i oprogramowania rozpoznającego głos te przykłady, nie? Żeby móc to skonfigurować. No, mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Dobrze, jedziemy. Klikamy gotowe, czyli środkowy guzik i powtarzamy to polecenie na nasz głos. Najlepiej przybliżyć telefon do naszych ust. Wojciech Tarmaszewski. O, i mamy teraz kolejne polecenie, bądź nazwę. Włodzimierz Kasprzak. Dobra. Martyna Śliwa. Stanisław Śliwa. Źle pomówiłem, ale też trudno, to zrobimy jeszcze raz. Marek Wnuk. Jak źle powiesz, to się nie denerwuj, to po prostu będzie działało, tak czy siak. Dorota Nowak. Danuta Kraniak. Jakub Basista. Jan Kowalski. Mirosław Graliński. O, i teraz już nie mamy imion i nazwisk, tylko tryby, czyli profile telefonu. Ogólny. Milczący. Połącz z pocztą głosową. Koniec. Dobra, koniec konfiguracji, możemy ją sobie powtórzyć, jeżeli chcemy, ale my tego na filmie nie będziemy robili, więc klikamy wróć. Nie. Ćwiczenia rozpoznawania głosu zakończone. Przeczytam wam tu jeszcze tylko. Rozpoznawanie głosu można uaktywnić, przytrzymując W trybie gotowości klawisz wyboru lub prawy klawisz wyboru, tak, lub przez zestaw słuchawkowy. Po zmianie zestawu słuchawkowego ćwiczenia należy powtórzyć. Ok. O, i to tyle, jeśli chodzi o konfigurację. I teraz Wam pokażę, jakie polecenia mamy dostępne. Mamy możliwość zmiany profili, ale to oczywiście tak nie wybierasz tych poleceń, tylko po prostu takie mamy polecenia, nie? Ogólny.
Ogólny.
O, i mamy nawet syntezę mowy. Słyszeliście to? Czekajcie, pobliżę wam do mikrofonu.
Ogólny.
Ogólny. Ogólny. Ogólny. <laughs> Bez dźwięku.
Bez dźwięku.
Bez dźwięku. <laughs> Spotkanie, spotkanie.
Spotkanie.
Spotkanie. <laughs> Jak robot, nie? Na zewnątrz.
Na zewnątrz.
Dalej. Mój styl 1.
Mój styl 1.
Mój styl 1. <laughs>
Mój styl 2.
No a teraz moja <laughs> morda się cieszy, jak nie wiem. Dobra. Samolotowy.
Samolotowy.
Samolotowy. Jeszcze coś? Nie, więcej nie ma. Dobra. Radio.
Włącz radio.
Włącz radio. O, to mówiło jakoś normalnie.
Włącz radio.
Tak, jakoś zrozumiale.
Włącz radio.
Dobra.
Wyłącz radio.
Tak.
Następna stacja radiowa. Następna stacja radiowa.
Dobra.
Poprzednia stacja radiowa. Poprzednia stacja radiowa. Poprzednia stacja radiowa.
Dobra. I to tyle. Synteza mowy tu jest nawet, nie? Taka retro Iwona. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Nagrywanie.
Nagrywaj.
<laughs> Rejestr połączeń. Połączenia nieodebrane.
Połączenia nieodebrane.
<laughs>
Połączenia odebrane.
Alarmy audio, czyli budziki po prostu.
Informacja audio o stanie baterii.
Aha, informacja o stanie baterii, dobra.
Informacja audio o stanie baterii.
Informacja audio o mocy sygnału.
Dobra, oj, wyszedłem całkiem. O, czekajcie, bo wyszedłem całkowicie z tego. No wyjdź z tego Live Tools. Tak. Dobra, menu. Muszę wejść do ustawień i wszystko włączyć jeszcze raz. Ustawienia telefonu. I teraz musimy znaleźć znowu rozpoznawanie głosu. I teraz polecenia, nie? Alarmy audio, jeszcze mamy sygnał.
Informacja audio o mocy sygnału. Informacja audio o mocy sygnału.
Może wy to słyszycie, tę syntezę mowy, nie? Bo to może nie na full, ale no słyszalne może dla was.
Strona główna.
Dobra, jeszcze wiadomości SMS.
Połączenie z pocztą głosową.
Dobra. I to tyle. Dobra, no to spróbujemy teraz się pobawić rozpoznawaniem głosu. Wychodzimy na ekran główny i teraz przytrzymujemy prawy guzik wyboru, czyli tą kreskę po prawej stronie. Ogólny.
Ogólny.
O, widzicie? Zadziałało. Włączyło mi tryb ogólny. Proszę. Mój styl... Czekajcie, nie wyszło mi. Mój styl 1.
Myśl 1.
O, wyszło. Proszę bardzo. Informacja audio o stanie baterii.
Informacja audio o stanie baterii.
O, taki sygnał, nie? No dobra. A jakie było to polecenie o tym sygnale? Czekajcie, ja muszę tą komendę znać dokładnie, bo to musicie wiedzieć, jaka jest dokładna komenda, bo nie zrozumiem was. Gdzie to jest połączenie? Ustawienia telefonu, rozpoznawanie głosu.
Alarmy audio. O! Informacja audio o stanie baterii i informacja audio o mocy sygnału. Dobra, no nie ma tu karty SIM, więc <laughs> zobaczymy, jak zobaczy, zareaguje. O mocy sygnału, no dobra. Informacja audio o mocy sygnału.
Informacja audio o mocy sygnału.
A, nie, o pip, takie piknięcie było, czyli nie ma karty SIM. Dobra. Włącz radio.
Wyłącz radio.
Wyłącz radio.
Wyłącz radio.
Nagrywaj. A, nie zrozumiał polecenia. Nagrywaj.
Nagrywaj.
Uruchomił się ten dyktafon. W Szczebrzeszynie chrząszczynie. Nie? To proszę bardzo, nagranie tekstowe. W Szczebrzeszynie chrząszczynie. I w Szczebrzeszyn z tego słynie. No, nagranie w formacie AMR, nie? Więc będzie bardzo słabej jakości. To mamy w pauzę i stop. I się zapisało. Dobra.
Łączenie.
No BK mi się zrobiło, no brak karty SIM, no. Jak powiesz nazwę kontaktu do tego rozpoznawania głosu, to po prostu ty też będziesz mógł zadzwonić, nie? Także, ale ja tu karty SIM nie mam, także spokojnie, nic się nie stało. Dobra. No i tak ta funkcja działa, nie? Taki asystent Nokia, nie? Tylko takie retro. Asystent głosowy, nie? No, taki bajer, nie? Jak na 2009-2010 rok klasycznych Nokia, nie? To naprawdę sztos. To był, nie? Można było się pobawić, nie? No, piszcie, co myślicie o czymś takim. No jak ja zobaczyłem coś takiego, to myślałem, żeby zrobić właśnie osobny film na ten temat, tylko Który to jest właśnie, który właśnie teraz oglądacie, ale musiałem się dowiedzieć, czy mogę to nagrać ze względu właśnie na te imiona i nazwiska, ale okazało się, że można, bo to są przykłady do konfiguracji. Jeszcze możemy sprawdzić to radio, czy się włącza, nie? Więc, bo ja tu mam kabel radio, kabel, tak, tylko on jest bardzo zaplątany w słuchawki. A nie, wydostałem. Dobra, proszę, mam jacka, więc podepnę go tylko sobie. Zobaczymy, czy jak ja włączę, powiem włącz radio, czy mi włączy radio. Nie? No. Proszę, podłączyłem. No, przepraszam was za ten widok, ale to jest tylko chwilowo. Uwaga, po ponownym podłączeniu słuchawek. Co? Słuchawki. Podłączone, użyj mikrofonu do tych wyświetliście. Nie używaj mikrofonu. Dobra, bo nie będzie rozpoznawanie głosu działało. O, wyłączyłem telefon, nie ten klawisz, przepraszam was za to. Ale to niewielki problem. Włącz radio. Szukać wszystkich dostępnych stacji automatycznie? Tak. Dobra, no i trzeba poczekać, no i zobaczymy, czy będzie radyjko grało, nie? Bo jest strojenie. Jedna tylko? 107,4, no super. Czekajcie, bo tu muszę częstotliwość jakąś wybrać ręcznie.
Ustaw częstotliwość. O. No dobra. 98 i 0. Ok. Dobra, no jest, teraz jest poprawna jakaś i teraz jest już możliwość ustawienia, żeby grało przez głośnik radia tego telefonu. RDS, a temu RDS jest wyłączony. Teraz włączyłem. Dobra, głośnik. O, gra. Dobra, działa. Czyli radyjko działa, nie? Ale polecenie włącza się. Czekajcie. Włącz radio. Włącza się. Dobra, działa. Tylko że gra przez słuchawki, a nie przez głośnik domyślnie, nie? No, ale się włącza. Trzeba przejść do ustawień radia i tutaj włączyć głośnik. No, bo jest tryb mono i jeszcze i temat radyjka. Można jeszcze zmienić. No, domyślnie, nie? Bo no, domyślnie jaki jest. No. O, taki jak jest player muzyczny. Dobra. Tylko sobie odłączę ten kabel. Dobra. Działa teraz, tylko może wam zabiorę, nie z kadru. Przepraszam was za ten hałas, ale zabierałem kabel z kadru. Dobra, no i tyle ode mnie. Więc będę się z wami żegnał. Piszcie, co o tym myślicie. Pokazałem wam to rozpoznawanie głosu przede wszystkim i troszeczkę radio, nie? Żeby sobie sprawdziliśmy przy okazji, czy działa, nie? Działa. Także będę się z wami żegnał. Z tej strony był Dawid Ćwikła. Piszcie, czy używaliście tej Nokii 2700 Classic albo jakiejś innej ciekawej, bo widziałem w internecie, że były też takie Nokie z taką klawiaturą kuwerty. Kurde, to też były ciekawe, tylko też taką widziałem. Jak chodziłem do liceum, to jedna moja nauczycielka chyba od angielskiego miała też taką Nokię, taką czerwoną. Chyba też taką kuwertę klawiaturą. Ale co to za model, to już nie wiem. Nie. Dobra, żegnam się z wami. Cześć.
Witam, jeszcze taki update zrobimy, bo chciałem jeszcze, nagraliśmy przy użyciu rozpoznawania głosu no i tego dyktafonu nagranie, nie? AMR, nie? No, więc sobie przejdźmy na pulpit. Ja już tutaj otworzyłem tą Nokię, tutaj mamy nagranie, jest dzisiejsza data, tak dokładnie. Więc sobie skopiujemy je, może na dowolne miejsce, to może być nawet pulpit, ja to potem skasuję. I proszę bardzo, odtwarzacz multimedialny może to być.
Uruchomił się ten dyktafon w Szczebrzeszynie Książnicznie. Nie? Proszę bardzo, nagranie tekstowe. Szczebrzeszynie Książnicznie. I w Szczebrzeszyn z tego słynie. No, nagranie w formacie AMR, nie? Będzie bardzo słabej jakości. To mamy pauzę i stop.
No, to pewnie, no, skończył się plik i pewnie słyszeliście trzeszczy, to bardzo głośno przestery mam w OBS-ie, nie? No, bo także nie za dobrze to nagrywa się to od dyktafon, nie? No, to także taki jeszcze update chciałem wam pokazać, ale jeżeli byście już wykorzystywali jakąś retro Nokię do jakiegoś nagrywania dyktafonu, czegoś, to musicie potem konwertować te pliki do MP3. Ja polecam program Format Factory. Ja robiłem film na jego temat na kanale, także znajdziecie sobie, nie? Także tyle już, naprawdę teraz już koniec. Tyle już ode mnie. Cześć, pozdrawiam wam wszystkich, polecam. Format Factory jest darmowy, obsługuje mnóstwo formatów, AMR też obsługiwany jest, także do MP3 powinno dać się skonwertować przy jego pomocy, a jak nie, to na pewno przy pomocy innego programu do obsługi audio, bo AMR to jest plik audio, także powinno się dać skonwertować do MP3 albo AAC, jakiegoś bardziej znanego formatu, nie? Także tyle w temacie. Pozdrawiam was. Cześć.